Codziennie pochłaniamy 105 tysięcy słów. Konsumujemy ich 4 razy więcej niż nasi rodzice. Co dnia przez naszą głowę przelatuje 60 tysięcy różnych myśli. Co miesiąc dostajemy tyle informacji, ile nasi dziadkowie poznawali przez całe życie. Jako ludzkość co rok piszemy tyle, ile napisano od początku świata do teraz. Co minutę wysyłamy dziesiątki milionów wiadomości, a każdego dnia 300 miliardów maili. Przy tym wszystkim czujemy, że wiemy o samych sobie i o innych mniej niż kiedykolwiek, a technologia, która ma nas do siebie zbliżać, przytłacza i tworzy dystans nie do przekroczenia. Żyjemy w świecie paradoksów. Siedzimy przy wspólnym stole, coraz częściej schowani za ekranami swoich telefonów, a ilość tych, którzy mówią, że czują się bardziej samotni niż kiedykolwiek, rośnie wokół lawinowo. Przestajemy rozmawiać. Nie rozmawiamy sami ze sobą, nie rozmawiamy z innymi, nie rozmawiamy o sensie istnienia, nie rozmawiamy o pięknie, o prawdzie i o życiu. Przestaliśmy się spierać o rzeczy istotne. Nie robimy rzeczy wielkich. Nawet grzechów nie popełniamy wielkich, więc wybaczenie, które dajemy i otrzymujemy, niewiele w nas porusza. Mamy wszelkie dostępne mapy, nawigacje, kompasy, środki transportu, ubezpieczenia, ale nie znamy kierunku, w którym zdążamy. Przeraża nas tempo podróży i dominuje w nas niepewność, zagubienie i strach. Mamy więcej tytułów naukowych i wiedzy, ale mniej mądrości i zrozumienia. Mamy więcej ekspertów, ale coraz gorsze umiejętności oceny i coraz słabsze odpowiedzi na najważniejsze pytania. Potrafimy lepiej dbać o własne ciała, ale gubimy przy tym nasze umysły, serca i dusze. Możemy żyć coraz dłużej, ale czujemy się w naszym życiu coraz gorzej. Mamy wszelkie możliwości, żeby zobaczyć coraz więcej, ale patrzymy coraz węziej, nie dostrzegając całego coraz bardziej skomplikowanego obrazu. Nasze pragnienia wyrażają się w słowach więcej, dalej, szybciej, ale ich realizacja nie przynosi nam ani szczęścia, ani spokoju.
Like to thank you from the
Dalaj Lama spytany, co go dziwi we współczesnym człowieku, powiedział to, że poświęca swoje zdrowie, by zarobić pieniądze, następnie zaś poświęca pieniądze, by odzyskać zdrowie. Jest tak zaniepokojony swoją przeszłością, że nie cieszy się z teraźniejszości. W rezultacie nie żyje ani w teraźniejszości, ani w przyszłości. Żyje tak, jak gdyby nigdy nie miał umrzeć, po czym umiera tak naprawdę nigdy nie żyjąc. Will Smith, znany aktor, zażartował z nas wszystkich, mówiąc: kupujemy rzeczy, których nie potrzebujemy, za pieniądze, których nie mamy, tylko po to, by przypodobać się ludziom, których nie lubimy. Niezwykły prezydent Urugwaju, José Mujica, zauważył, kiedy coś kupujemy, nie płacimy za to pieniędzmi. Płacimy godzinami swojego życia, które poświęcamy na to, by zarobić te pieniądze. Płacimy życiem, którego nie kupimy za pieniądze. Podświadomie czujemy, że robiąc jeden krok do przodu, robimy dwa w tył. Jak długo możemy być w takim szalonym tańcu i jaką cenę za to ostatecznie zapłacimy? Czy te paradoksy nas zniszczą? Jak nauczyć się żyć w tym przepełnionym nimi świecie? Jak sobie poradzić z tym wszystkim i nie utracić istoty tego, kim jesteśmy? Albert Einstein powiedział: nie możemy rozwiązywać problemów, będąc na takim samym poziomie myślenia, na jakim byliśmy w momencie ich pojawienia się. Jak skorzystać z mądrości jednego z najbardziej przenikliwych myślicieli współczesności? Jak wejść na ten poziom wyżej? Wykorzystajmy do tego paradoksy. Bo czy nie jest kolejnym paradoksem, że jeśli chcemy zmienić świat, musimy przede wszystkim zmienić samych siebie? Że coraz mocniej musimy zwrócić się do wnętrza, żeby radzić sobie z wyzwaniami, które stawia przed nami zewnętrzna rzeczywistość, która nas otacza. Że jeśli pragniemy zmiany, to jak mówił Gandhi, to my musimy się nią stać. Bądź zmianą, której chcesz w świecie. Czy nie jest to niezwykłe, że aby zdziałać więcej, musimy robić mniej niż robimy, a być bardziej niż jesteśmy?
Żeby dojść dalej i głębiej, musimy iść wolniej. Że dostrzeżemy więcej niż widzimy w wirującej karuzeli obrazów, oglądając wolno i dokładnie. Że żeby poradzić sobie z naszą rzeczywistością, wcale nie musimy rozpędzać się bardziej, tylko częściej zaciągać hamulec. Wcale nie zdobywać więcej, tylko doceniać bardziej to, co już mamy. Rozumieć, że często jesteśmy jak otaczające nas urządzenia i działamy lepiej, kiedy od czasu do czasu po prostu wyłączymy i włączymy zasilanie. Czy nie jest paradoksem, że żeby poradzić sobie z paradoksami, które nas dopadają wbrew naszej woli, musimy świadomie stosować paradoksy, które sami uważnie wybierzemy? Zachowywać się paradoksalnie w stosunku do tego, czego oczekuje od nas świat i czego my sami od siebie często wymagamy. Robić mniej, być więcej, doceniać bardziej, cieszyć się z drogi bardziej niż z osiągnięcia celu, z istnienia bardziej niż z posiadania, z bycia jak dziecko bardziej niż z dorosłości, z jakości bardziej niż z ilości czy z szybkości, z doznań bardziej niż z rzeczy, z niezrealizowanych pragnień bardziej niż z tych, które już za nami, z oczekiwania bardziej niż z momentu zdobycia, z zapominania bardziej niż z rozpamiętywania, z uśmiechu i zabawy bardziej niż z wysiłku i utrudzenia, z okazywania słabości bardziej niż z udawania siły ponad siłę. Coraz częściej musimy porzucić surowość na rzecz dobroci, wybrać wyrozumiałość zamiast sprawiedliwości, stosować zrozumienie w miejsce oceniania, a emocje w miejsce logiki. Paradoksem jest, że sposoby poradzenia sobie z wyzwaniami, które przed nami stoją, są bardzo proste, choć to wcale nie oznacza, że są łatwe. Paradoksalnie winniśmy dziś wybrać drogi, które w tych okolicznościach, w tym świecie będą dla nas trudniejsze, bo są nieoczywiste, kontrintuicyjne i często mało zrozumiałe dla innych, choć jak spojrzymy na nie wstecz, zapewne okaże się, że były prostsze i bardziej naturalne niż nam się wydawało. Jak zatem poradzić sobie z paradoksami? Używając paradoksów.